Cześć i cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z Minionków. Jest dzisiaj ze mną Hadesiak oraz ja, Sharikan. I dzisiaj robimy misję Banany, część druga.
Anana!
Jeśli byliście na Minionka w kinie, to nie spoilerujcie sobie, bo tutaj będą się działy niesamowite rzeczy dzisiaj po prostu, prawda Hadesiak?
A ja już byłem, pozdrawiam.
A on już był. I co?
A ja nie wiem, jak wystartować misję. Fajne, polecam.
Aha, fajnie. To dzisiaj improwizujemy po prostu, czyli bierzemy banan... O, już myślałem, że mi się skończyły banany. Bierzemy banany i karmimy minionki po prostu, nie? Wydaje mi się, że to jest nasze zadanie dzisiaj. <laughs> Jedzcie, żryjcie. Ej, gdzieś ty poszedł?
A poszedłem do samochodu, wiesz?
Ej! No mnie zostawił! Ja nie chcę tych darmozjadów sam karmić!
No.
Dajże spokój!
Duży jesteś, ale ja wziąłem z sobą 4 darmozjady. Dobra, gdzie do misji?
Nie wiem, czekaj, Mission Progress pokazuje mi, że mamy teraz misję z ćwiczeniami, musimy iść na siłownię.
Mamy Chinatown odwiedzić.
A, no to idziemy na ulicę. Jak się idzie na ulicę, mistrzu?
Nacisnąłem guzik przy tym misji. Dobra, idę ci pokazać.
<laughs> Który guzik? Jest dużo guzików.
Tak, ten, no ten, tu nacisnąłem, no ten tu.
Wow, wow, jestem na ulicy!
Ja też bym chciał. Halo!
A czemu mnie teleportowała ciebie, nie? Wow, jestem na ulicy. A, bo ja pamiętam, że my tu mapę mamy w ogóle. Gadżet, transport, o ma. Wow, wow, teleportowałem się z powrotem. Okej, to nie jest ten gadżet, który chciałem. <laughs> O, no i A czemu my jesteśmy poza mapą jakby, co? <laughs> Gdzie my jesteśmy?
My jesteśmy... Tam jest most.
Slumsy! My jesteśmy w slumsach, mieszkamy.
A nie, bo my musimy do Sydney się udać. Chicago! O, chyba Chicago.
A, okej. Ej, co to było?
Spierdziałem się. A, bo ty jedziesz ze mną! Nie wiem, czy jedziemy w dobrym kierunku, ale...
W ogóle biegną za nami! Ej, co się dzieje z tym samochodem? Na co to jest, na grochówkę?
Jedziemy normalnie. Co to za bomba? Wiesz co, chyba nie w tym kierunku pojechaliśmy.
O. <laughs>
Czekaj, Pokebolem! A nie, dobra, jesteśmy, dobrze. Dobra, to jest Chinatown.
To co, ja mam wyjść? I jesteśmy na miejscu?
Ta, teraz trzeba...
O, prawie jesteśmy na miejscu. To bierzemy pałkę, rozgrzeszałkę. Ej, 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 tu mam... Pamiętasz? Musimy tych ludzi zasmrodzić.
A, bo wtedy mamy ten... Ej, ty, tu coś jest.
Punkty zła zbieramy i będziemy bardziej źli niż normalnie.
Tu coś jest.
Granat! Święty granat minionków!
Tu, pa, widzisz? Tutaj my musimy mieć chyba strój jakiś.
A co to jest pokazane? Musimy być przebrani za królową Elżbietę i za tego dresa?
Albo coś, albo koronę. Nie wiem.
Gdzie są nasze minionki? One biegły za nami, ale <laughs> się zgubiły.
Halo, minionki. Ty, jakąś skrzynkę znalazłem.
<gasps> No mieliśmy jakby dwa staki wcześniej tych O, wow, wow, dobra.
Zebrałem banany! O, ty szybko, to jest mini ten, to jest jakaś minigierka.
Szybko, więc 50 bananów chcą, żebyśmy zebrali, no chyba ich cycki bolą.
Pyk, 9.
20 mam bananów zebranych.
15, co? To nie zbieramy ich razem?
No, osobno je zbieramy, najgorzej, nie!
No nie, jak to?
Tylko nie to! A nie, czekaj.
Dopiero nie, mam 20...
No ty mi zebrałeś, ty mi zebrałeś. To my rywalizujemy ze sobą? To jak my tą firmę prowadzimy, tą Bad Corporation w ogóle? Co to ma znaczyć?
O nie, czekaj, to nie w tym kierunku. Dobra, tam trzeba iść.
Ej, bo mi się mapa skończyła, tu nic nie ma więcej. Halo, gdzie te banany są?
A.
A tu 50 miało być bananów, kupa.
O, wygrałem!
Hasiek won. O, wygrałeś banana, super.
Uuu!
<laughs>
Yeah!
O, znalazłeś! To jest ten obstrany kung fu. Czekaj, to się dało założyć jakoś na siebie?
Nie, na miniona.
A, no to dobra, to mamy tego. I jeszcze musimy tę królowę Elżbietę znaleźć w takim razie. Ja się wydaje mi, że to jest królowa Elżbieta.
Mam!
Co? Znalazłeś królowę Elżbietę?
Misję! Nie, misję.
Nie, no ale tu trzeba O, strój pokojówki! Oh my god, to chyba twoje klimaty są, Hadesiak, co?
Uuu! Uwielbiam. No, tylko idziemy na masaż, chodź do mnie.
No. Już idę, panie policjancie.
To jest masażystka, musisz się położyć tutaj.
A to jest, ty, to jest listonosz padł, no bez kitu. Co on tu robi? Jak się mam położyć? Ale ona wygląda brzydko, ja nie chcę. Czemu ty klaszczesz?
Ona jest mistrzem, ona nas nauczy.
Ona jest brzydka, ona wygląda jak Grażyna.
Ona nas wyszkoli w jeden księżyc. Kaccenka. Wygląda, jakby była w ciąży trochę.
Super. <laughs> Wygląda, jakby dostała <laughs> śmierdzącą pompą w twarz. Jesteśmy minionkami?
O, jesteśmy znów minionkami.
Możemy się przebrać? Możemy się przebrać? O, mam niunciako!
Dawaj, gościu! Ty!
Jaki ja jestem ninja! Ja mogę... W ogóle pali się coś, jak używam. Co jest?
No bo to jest twój dasz.
Ogniste niunciako!
Dawaj, klepiemy chłopa.
Podpalić go trzeba! O! Dobra. Wow, wow!
O!
Ninja! Atakują nas ninja! Zaatakować ich trzeba! Wow! Czemu się nie mogę ruszać?
No bo jeszcze jest cutscenka, halo.
Aha, chcę ich z niunciako. O! Jest, mogę!
Dawaj ich!
Wow! Wow!
Ty, ale jacy afromeni to są w ogóle.
To są ninja meni z Afryka! Prosto do nas przyjechali.
O, to już, to już.
Muszą dostać z buta. A co? Nie, więcej ich jest! Tu się kitrał za fajerwerkami, chciał ukraść. Uwaga! Wystrzeliły fajerwerki!
Fajerwerki! Paliłem ich. O nie, jest jeszcze jeden, on jest twój.
Wow, family friendly content.
O dobra, jest ich więcej.
<laughs> Spaliłem ich.
Ej, minionki są family friendly, o co ci chodzi?
<laughs> Widzę, niunciako biją, kurde, ninja i palą ich.
Uuu.
<laughs> Family friendly.
Ale ty jaki duży!
O, jaki gruby przyszedł! Jaki duży!
Ej, ale on jest biały.
Wave 2 na 3? Ile tego jest?
No nie!
Odpalam fajerwerki, moją tajną broń! Gincie!
Ale patrz, wyszkoli nas w jeden, no południe.
<laughs> W jeden minionkowy dzień nas wyszkoli.
A to dosyć szybko.
Chuja! Chuja!
Pyk!
Ło! Ty, ale tu się w ogóle mi ładuje mi jakiś church w ogóle.
Ty, znów jest duży!
Activate to roar!
No to jest to, no, ty wiesz, robisz raur i oni...
<gasps> Ja... To było Fusrodach!
O!
Grałeś kiedyś w Skyrim, to było Fusrodach. Totalne takie.
Ty, a mogę zrobić tak?
<laughs> Nic nie widzę! Nic nie widzę, co tu się dzieje?
Zasłona dymna!
Ale ogień plus taki gaz trujący to się równa wybuch wielki.
Halo! Nie, tam słuchaj.
Uwaga, ninja.
Odpalić fajerwerki!
Ninja level 3. Odpalić fajerwerki. Ognia! Zniszczyć ich wszystkich! A! Za minionkową rasę! Master ci...
Ci ostatni są twoi.
O, ale oni są grubi! Ale oni są grubi!
O.
O! Umarłem.
Odpalam fajerwery! Co się stało?
Umarłem.
I dlatego ja też przegrałem? Bo ty umarłeś?
Tak, bo nie ochroniłeś mnie.
Jaki ty jesteś, kurde, masz za śmierć bomby, ty.
No nie, dobra, tak się chcesz bawić, tak?
Co? <laughs>
Co się stało?
Wywaliła nas. Puszczaj nas tam, Grażyna, wpuść nas drugi raz.
Nie! Daj nam ten! A my skończyliśmy trening chyba. Tak, skończyliśmy trening.
Jak było porażka?
Skończyliśmy trening. Idziemy do banku teraz.
Naprawdę?
No.
Ale przecież przez ciebie!
Wykradliśmy. Nie zda się.
Oszukałeś, jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem, nic nie zrobiłem. Dobra, do banku.
Przekupiłeś Grażynę bananami?
Nie. Czy ja biegnę dobrze? Nie wiem, tak, o, biegnę dobrze.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie!
Nie.
<laughs> Rzucaj śmierć bombami dla frajerów.
Biegnij za bananami.
A ty rzucasz banany na drogę? A jak ktoś pojedzie i się pośliźnie i wpadnie w jakiś, nie wiem, w kosz na śmieci albo coś.
No to przypał, nie? Ogólnie idziemy do banku.
Ogólnie fajnie. O, to znowu może będziemy kradli. Znaczy, brali pożyczkę.
Idziemy do banku po pożyczkę, tak jest.
Po pożyczkę. Więcej bananów pożyczymy w banku.
Ten bank jest gdzieś tu.
Wow, ale szybko weszłem w ten bank. Wszedłem. Ej, tu toalety są.
O, łazienka, o!
Ty, ale obczajasz to? Wchodzisz do banku i od razu na dzień dobry masz czekaj, to jest bank czy to jest kibel?
Ty. To jest łazienka w banku. A teraz idziemy do banku zła.
O! Naprawdę? Skaner na pisuarze?
Uuu.
Wyciągasz swojego siurka i skanujesz? Czy o co tu chodzi? <laughs>
Tak. To jest w ogóle nasz idol, to jest nasz idol zła ogólnie.
Co ty gadasz?
On teraz nam, tak, Stefan nam pokazuje teraz, jak okraść bank.
Stefan? Aha. <laughs> To ja nic nie widzę. No to przestań rzucać, bo chcę zobaczyć tą cutscenkę.
No to nie ja!
Jeszcze mapa mi zasłania, no nie. I co tu kradniemy?
No musimy się tam dostać.
Aha, to jeszcze nie wiemy, co będziemy kradli tak naprawdę. Ej, on mi przypomina tego starego faceta z Jurassic Park. Ten, co budował tą wyspę. Nie? On taki podobny jest. Chyba branżę zmienił, bo mu nie wypaliło. No powiedz, że nie jest podobny. On się Harrison nazywał? Jakoś tak.
Ja nie wiem.
Tylko teraz taki hipisowski, bo patrz na jego oczy, on taki <laughs> zjarany jest.
Ty, musimy klucz zdobyć.
A, ty, no rzeczywiście.
Tam, Pawie, no.
Ale to musimy się skradać, a to nie będzie takie proste.
Ty, mam.
Aha.
<laughs>
<laughs> Tego ich ochrona nie przewidziała, <laughs> że ktoś przyjdzie z taką łapką.
Ty, ale tam jest robot, tu jest gościu, a my musimy się dostać jakoś.
No. Tak. On w ambonie siedzi jakiś, on w ogóle tu chyba mszę jakąś odprawia. Ja sobie tu mogę wejść, on nic sobie nie robi z tego.
O nie!
No co ty?
Złapałem robota! No złapałem robota!
Wow. Wow.
No dobra, może to ty co osiągnąłeś? Nic nie osiągnąłeś.
No, patrz, tu jest strażnik, wystarczy, że... Co? Przecież ja szedłem normalnie do banku A ten na mnie popatrzył i takie...
No ładnie. Chodź tutaj, sierotko, pa, tu jest kluczyk.
Masz tam gówno bombą na ryj. No.
Bo ja mam klucz w ekwipunku.
No i wciśnij go tu. Co prawda jest tutaj jakiś klucz numeryczny, ale ty wsadziłeś taki tradycyjny. Nie wiem, jak to zrobiłeś.
A, no wiesz jak to jest. Ty, potrzebujemy kartę i... Ty, jest tu ochroniarz.
I jest strażnik! Popatrzcie, czy nie ma kartonu, żeby odwrócić jego uwagę gdzieś na górze. Uwaga, uwaga, tu są kolejni.
Wow.
Oni są jacyś bardziej zaawansowani, oni już tutaj ludziom nie płacą, tylko mają roboty. Okej, ja wszedłem tu. Ej, lupa, faktycznie, interact to inspect. Dobra, inspektuję to.
Czy ty się tu cofasz? Nie.
O! Zrzuciłem obraz!
Ty, zrzuciłem obraz.
Ja też zrzuciłem, ale nic nie było za nim.
To właśnie taka bieda.
I on jakiegoś... On bolca. To musimy pochodzić tu wszędzie. O, tu znalazłem dywan. Uwaga, pod dywanem nie mają kluczyka. Jest...
Słuchaj, pod kwiatkiem też nie ma.
Ja też znalazłem drugi kwiatek. Też nie było.
Znalazłem!
Co znalazłeś? Kluczyk?
Kartę, no.
Gdzie była karta? Uważaj!
O, czekaj! O, pod obrazem.
Uciekaj! Uciekaj! Aha, nice.
Czekaj, policjant.
A tu jest przycisk! Patrz! Wcisłem przycisk!
I co się stało?
<laughs> No właśnie nic.
No to słabo bym powiedział.
No zajebisty ten przycisk. Nie kupiłeś DLC do tego przycisku.
A bo tu było DLC? Ja nie widziałem.
No! No, 20 zł. Działające przyciski dodają.
No to ty powinieneś kupić mi.
O, fajnie. Ty jesteś mój sugar daddy. Ej, ile tu jest strażników, uważaj, żeby nas nie złapali.
Tu je robot, musimy znów...
Okej, to my się...
O!
Naprawdę myślisz, że to takie...
Ale jestem parkurem.
No ale tam nic nie ma.
Uhu.
A nie, tam trzeba przejść? A może ja przejdę drugą stroną?
Musimy znaleźć tego.
Okej, dobra. Ja tu widzę obraz, w którym można wejść w interakcję, więc ja będę szedł...
Robot mi złapał. A czy to się zrestartowało teraz? O nie! Byłem za szybki.
Chyba za wolny. <laughs>
Nie no właśnie, za szybki byłem.
Gdzie my mamy teraz iść?
Aha, no musisz znów przeszukać rzeczy.
A my byliśmy. Aha. Dobra, tu nie ma nic. Kurde, te roboty, szybciej chodźcie!
Dobra.
Kolejny obraz, też nie ma.
Co?
Ej, ty jesteś normalnie pałką dostaniesz po głowie, nie?
No ale nie było go!
Nie wierzę w ciebie po prostu.
A już prawie skończyłem przeszukiwanie wszystkiego.
Ty to szkolenie dostałeś przed chwilą przecież jak być ninją. A ty co? Wyciągnij te shurikeny i kurde walcz tam jak prawdziwy ninja.
O!
Ale ja się skradam tutaj, ale ja się kitram, ty.
Mogę... Znalazłem!
Naprawdę? Ale na serio? Czy mam przestać szukać?
No tak, tak, serio.
Czemu ty masz takiego farta, że ty zawsze znajdujesz, a ja nie?
Bo ja jestem fajny.
<laughs> To panie fajny, który został złapany 5 razy, to gdzie teraz idziemy?
Psiu. No tutaj.
To mi dużo mówi. Okej. A, i co?
No tu.
I otworzysz to?
O!
To co ty znalazłeś, że takie duże coś potrafisz otworzyć?
No kartę.
Miotacz ognia?
To jest miotacz sera.
Co? Włamujemy się do banku, żeby ukraść broń, która strzela z serem?
Strzelamy w strażników!
I co im to robi?
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Zamienia w szczury?
<gasps> Zamieniłem go w ser!
Serowałeś go! Jaka ta gra jest straszna! On się zamienił w seromena!
O!
Uważaj, tam jest gościu, ale on miał pytajnik, to chyba...
No on się zastanawiał, to jest jak wiesz, jak w gierach, że o, tu chyba coś się stało, o!
O, aha, a robotów nie można zamienić w ser. Zamieniamy wszystkich w sery! To jest serowa rewolucja!
On się rusza dalej, ty.
<laughs> No bo to jest...
Dobra, zwijamy stąd, Siema.
My ich tak naprawdę zamieniamy w minionki.
Ty, no ale to jest dopiero sprzęcior, kurde.
Wolałbym miotacz ognia mimo wszystko. O! Robot! Robot! Prawie mnie złapał!
O, miotacz sera cię nie jara? Ale traf go.
No, jakbym był szczurem, to pewnie bym się jarał.
Robot.
No, co?
No nie, no przecież staliśmy za winklem.
No przecież właśnie, jak on nas niby złapał? Co za oszustwo! Ej, one mają takie przyciski, zauważyłeś?
No idź.
Może da się je wyłączyć?
Ty, a jakby nacisnąć, to...
No właśnie. Dobra, ja dobiorę tego po lewej. No przecież... <laughs> Dobra kooperacja.
Słuchaj, czasem tak jest, nie? Dobra, dawaj, szukamy.
Open. Szukamy czego? Ręczników? Co oni tu trzymają?
Drilla.
Aha, dobra.
O, mam kapelusz?
O, co? Co to było? Aha, kapelutek znalazłeś. Tu mają jakieś takie biedne bardzo. Biedne rzeczy mają. Bardzo biedne rzeczy. <gasps> Wanna! Ale super, sztos!
Ten, co do łazienki poszedł, nie?
Jakie fajne tu ubikacje mają. Sztos! I mają nawet przyciski. To chyba spłuczka jest.
Powiem ci tak, czysto.
Wow. No nie, no byłem w toalecie. Nie jest czysto. Uwierz mi.
Spoko, ja jestem w drugiej.
<laughs> Aha, to czekaj na mnie!
Nie, już wychodzę.
Jak? Jak to tak?
Ty, ale pa, tutaj jest jakaś poważna rozmowa. To jest sztuka.
<laughs> Sztuka nowoczesna, serowa.
Ho!
A ci skąd się tu wzięli?
Ho! Ho!
A mi się podoba to, że jak ten dostaje, to on od razu biegnie do sojusznika, a na nas ignoruje, nie? Tych też zastrzelali tym serem w ogóle. Ty, pieniądze znalazłem! Jak się je bierze?
O! Szybko, uważaj na robota, idzie w twoim kierunku, nie?
Wiem, ale pieniążki. Ja chcę coś raz znaleźć. Zostaw mi to, zostaw mi to, zostaw mi to. Ja chcę znaleźć coś, ja chcę teraz coś znaleźć.
Już śmiało, słuchaj. O, udało ci się znaleźć!
No! Sztos!
Bierz pieniądze.
No właśnie nie wiem, co my tu znaleźliśmy. Co my znaleźliśmy?
Drilla masz w ekwipunku.
A, no fajnie, i co? Ale czemu nie pieniądze bierzemy? Tak my jesteśmy tymi złymi, to powinniśmy pieniądze brać.
No bo my nie potrzebujemy pieniędzy.
Ale my mamy mordę minionków, hordę mamy do wykarmienia.
Ale nie
Musimy je banany kupić.
mamy serowy miotacz, więc jakby wiesz.
<laughs> Minionki nie jedzą serów, tylko banany niestety.
Ty, to czemu nie mamy bananowego miotacza?
No, ej, właśnie, to by było już 1000 razy lepsze. Wyobraź sobie, ty możesz kogoś nakarmić i zabić jednocześnie. O, chłop co robi?
O, dziadek ma, kurde.
<laughs> A nie mogliśmy użyć tej karty, co znaleźliśmy, otworzyliśmy inny safe?
Nie, jakby, nie, no wiesz.
To by było za proste, prawda?
O, dobra, idź, idź, miał.
<laughs> Trzeba było narobić.
O. A, liczyłem, że to jakoś będzie bardziej nie... Laser mnie trafił.
Co? Mnie też?
<laughs> Dobra, dasz sobie radę!
O kurde, dobra.
Wierzę w ciebie!
Oczywiście, że tak, ja jestem ninja, popatrz się.
Ty, tam jest Mona Lisa.
A, doszedłem! Pip, pip, piu!
O!
O nie!
O!
Ninjako! Atakują nas!
Ale że już od razu tak szybko? No halo, panowie. Dobra, skaczę przed balkon.
Kurde. Ej, to ja po co ja unikałem tych laserów, skoro alarm i tak się włączył?
Uhu!
Ej, ile ich jest w ogóle? Co to jest? Ile oni mają ludzi w tych banku? Ej, bo cię goni jakiś. Dobra, uratowałem cię. Na szczęście. Nie musisz dziękować. Oni się fajnie ruszają.
I powiem ci tak, ładnie wyglądają.
Oni się kręcą. Oni się kręcą wokół własnej osi, to jest śmieszne.
O, podniósł głowę.
<laughs> O, można go nawet dziabnąć. To teraz atakujemy! Ninjako, jeszcze ich O, zabiłem go! Znaczy, <clears throat> poszedł do krainy snów.
<laughs>
Dobra, zwijamy stąd, kurde. Uuu, co?
Wszedłeś nad przestrzeń, teleportowało nas do przyszłości. O, worek treningowy!
My jesteśmy w jego chacie teraz.
To on tyle wyciska na klatę niby? No chyba sobie jaja robisz. Jak on to bierze na klatę?
No ale to są jednokilówki.
O!
O, minionki!
Czekaj, to daję im na łeb. Czekaj, zamienimy ciebie w bananatora. O, czemu on wygląda jak dres?
Wow, a to mi krzaki biją. No nie, to jest strój kung fu.
<laughs>
Nie widzisz?
Faktycznie.
Mamy kung fu armię.
Jackie Chan, Jackie Chan, to ty, to naprawdę ty byłeś cały czas minionkiem? Ej, macie banany. Banana! No czemu na mnie patrzycie? Macie banana! No co za matoły. No to macie to.
O.
Jaką mamy teraz misję mistrzu Chuckenie?
A musimy wrócić i sprawdzić naszą czakenię.
Bazę? <laughs> Czekaj.
Naszą bazę, tak. Teleportacja!
A co to jest za banan? Co to? Aha, bo ty zrobiłeś teleportację, dobra, ja też mogę.
Tak, tak, tak.
Zapomniałem, że mam takie urządzenie fajne.
Jaki drill!
<gasps> Więcej minionków!
Uuu.
Ale minionków do nakarmienia! Żryjcie banany! Moja armio! A ty ich ubierzesz zaraz w stroje.
A mamy jakieś fajne nowe stroje?
Dużo stroi, ale ty wszystkich zmieniłeś w ninja.
Nie.
Okej, musimy iść do Chinatown i zgładzić naszych wrogów, złodziei teraz w tym momencie. A ten co się tak siedzi?
O!
Ty.
Dobra, jak stąd wyjść szybciej?
Może na minimapce jest jakaś teleportation tutaj? O, tu! Tu jest, tu jest! Ej, znalazłem przycisk! Jest konsolka!
Gdzie? Idę?
Chodź do mnie!
O, jestem!
Szybciutko!
Jestem!
<gasps> Ej, a może ten pojazd musimy wziąć w ogóle? Popatrz się. Widzisz?
Ale ten pojazd jest na maksa za zło i występek.
Co jest? <laughs> Co jest?
No za zrzucanie w ludzi granatami śmiertelnymi.
Aha, okej, tutaj. Lair Teleporter, klikasz sobie i tutaj myk, jesteśmy w Chinatown.
O!
Wow!
Minionki, wy zostajecie, pilnujcie interesu.
Przecież tam nad tym pojazdem było pokazane, że tą misję trzeba robić i mieliśmy ostatnią misję tam właśnie teraz i prawdopodobnie odblokujemy wtedy ten...
No tak, ale teraz do Chinatown musimy iść.
No ja jestem, a ty?
A, wiesz co, jest mały problem.
Bo?
Wystartuj misję, jak tam masz. W sensie, bo wszedłem za tobą do teleportu, ale mnie nie steleportowało.
To kliknij jeszcze raz na to konsolę.
Nie mogę, bo jestem w tym teleporcie. A mogę się już przecież teleportować na zewnątrz, nie ma...
<laughs> Wszedłeś do teleportu i się zamknął i nie możesz z niego wyjść?
Jestem!
<laughs> Jej! A czemu minionki z tobą przyszły, a ze mną nie?
Nie wiem, lubią mnie bardziej albo coś.
Co to ma znaczyć? O wy darmozjady! Tacy jesteście?
Dobra, gdzie?
Patrzcie serem.
Prowadź do misji!
O, to jesteśmy tu, a mamy iść tu. Nic mi to nie mówi.
To jest dosłownie ulicę dobok, ale...
Ale w którą stronę?
Dobra, uznajmy, że tam. Nie, to nie tam.
O, źle nas poprowadził.
A ty nie chciałeś prowadzić, więc to twoja wina. To, tu jest! Jak to w kanale? Ty, no faktycznie dwóch siedzi. W ogóle mam jaką armię. Ej, one mają małe nunchaka.
No, bo będą się napieprzały z naszymi wrogami reżimu.
Jaką armię sobie zrobiliśmy?
Wow! Final showdown.
Bo my no teraz robimy final bossa.
Wow, pali się wszystko. Minionki tu są wszystkie, przyszły nam teraz kibicować, żebyśmy walczyli ze złem.
Tak, ale to niech one walczą. Fajerwerki, uuu.
Wow, jaka grafika! Można pomylić z prawdziwością.
A, bo ta piątka to jest główne złole, nie? I my musimy ich pokonać.
<laughs> Jaka główna piątka?
Tyle. No bo poobróć się i będziesz miał piątkę przestępców.
A, to są te! Co? Że zakonnica jest złem? <laughs> Trzeba ją pokonać?
Tak. I chłop ma ten, rękę kraba, ten pierwszy.
Widzę. O, i z nim walczymy. Ja pierdzielę. No dobra, chłopie. Wow, zamienił się w małpę w ogóle. <laughs> Co tu się dzieje?
Atak, minionki!
Co tu się wyprawia?
Atakujcie!
Minionki! Niunciako!
Ej, te minionki atakują go!
Ej, rzeczywiście.
Uuu!
Serem!
O, fajerwerkami!
O, mogę go chwycić! Łapką, srapką. Pa, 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 co mu robię? <laughs>
Ty czekaj, zamieniamy go w ser?
Nie da się go zamienić w ser. Można go łapką.
Nie no, zamieniłeś go w ser wcześniej.
Tak? A to musiałem mu mocno walnąć w takim razie tym serem.
To, ale coś teraz nie działa.
Bo się już uodpornił na sery nasze. Uwaga, niunciako! Do ataku!
Odpalić fajerwerki! Może one coś pomogą mocniej.
A nie, on ma życie, ma u góry życie, dobra.
Tak, ma, dawaj go, dawaj go!
A ta moja łapka to coś mu robi.
Uuu!
Wow, ale poleciał.
Ale mi wbił w ziemię!
Już go łapie! Tylko czemu się tak rusza? Przestań się tak ruszać! A, dobrze!
Uuu!
No, o, on kaszlał. <gasps> On jest uczulony na tą łapkę.
Halo?
O to chodzi. Dupkę mu!
No chłopcie, coś...
Piu, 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 piu. Ej, przestań latać! To jest oszustwo!
Strzelam w ciebie, gościu!
<laughs> Wow!
Uhu! I ta armia minionów.
Pokonaliśmy kraboludzia, który zamienia się w małpę, ale niesamowite, ekscytująca walka po prostu. Ej, czy... What the hell?
Transformacja!
W co ona się zamieniła niby? Co to jest?
To jest Gigawąż 9.
Giga... <laughs> Nunchuk się nazywa. <laughs> Czemu się nazywa Nunchuk?
A bo ona walczyła tymi nunchakami.
Gdzie ma na te nunchuki? Ma na ogonie?
No znaczy, no teraz nie ma, ale no.
Wow, jakie ty zrobiłeś ogień.
Siki. O, dawaj ją teraz! O, ty.
Gdzie ona leci? Nie!
Ej! Ej!
Wracaj! To nie pora, żeby na księżyc... No i poleciała w pizdu na księżyc. Coś to zrobił? <laughs>
Ej, przepraszam, możemy nowego przeciwnika, bo tam kosmos poleciała, nie?
Złapię ją łapką! Ej, przepraszamy, ale my chyba wygraliśmy, co?
Jakby...
Chyba walkowerem, prawda? Wygraliśmy.
Tak? Nie? To dajcie nam kolejnego, no.
Poczekaj, może kiedyś spadnie. <laughs> No to musimy walczyć między sobą teraz.
Nie wiem, co tutaj...
Okej, dobra. <laughs> Może jednak nie.
<laughs> Cieszę się, że zrozumiałeś.
Usiu! Wziąć samochód?
Nie, wiesz dlaczego ty spieprzyłeś? Bo gdybyśmy mieli... Ej, masz strój strażaka? Daj strój strażaka. Przecież ugaszą ten ogień, jak damy im strój strażaka. I wtedy będziemy mogli stąd uciec.
Nie ugaszą, ale dobra, niech spróbują.
No jak nie ugaszą? Przecież to są strażacy, tak? Nie gaszą.
Gasić!
Gasić mi to matoły.
Gaś! O, ty, on idzie,
<laughs> Myślałem, że...
No już zrobił na dwa, no bo nie, on tak idzie, nie? I tak już robi mi nadzieję, ale jednak nie.
<laughs> Ten się pali w ogóle i nic z tego nie robi. <laughs>
Ej, ale słuchaj, jest mi smutno, bo zakonnica poleciała do nieba i jakby...
To była transcendencja, ona tak mocno wierzyła, że aż do nieba poleciała.
To idziemy chyba na banany, co? Jakby no nie mamy nic tu do zrobienia więcej.